Witam serdecznie. Zobaczcie, jak można rozwiązać takie zadanie. Na mapie sporządzonej w skali 1 do 60 tysięcy długość osiedlowej drogi wynosi 40 mm. Oblicz długość tej drogi w skali 1 do 30 tysięcy. Więc przede wszystkim wiemy, że mamy skalę 1 do 60 tysięcy, czyli 1 centymetr na mapie to jest 60 tysięcy centymetrów. Ale ile centymetrów ma ta droga osiedlowa na tej mapie? Nie 1 centymetr, ale 40 milimetrów. 40 milimetrów to jest inaczej 4 centymetry. Więc tak, skoro długość drogi osiedlowej to 4 cm, a 1 cm na mapie to 60 tysięcy centymetrów w rzeczywistości, więc wystarczy teraz 4 pomnożyć przez 60 tysięcy. Dowiemy się, ile centymetrów w rzeczywistości ma ta odległość na mapie. 4 razy 6, 24 i dopisujemy 4 pozostałe zera. Czyli co? Możemy powiedzieć, że 4 cm na mapie to 240 tysięcy centymetrów w terenie. No i teraz tą odległość w terenie trzeba zamienić, podać w skali 1 do 30 tysięcy. Jak to należy zrobić? Mamy mieć skalę 1 do 30 tysięcy, czyli 30 tysięcy razy będziemy pomniejszać tą odległość. Bo skoro w rzeczywistości to jest 240 tysięcy centymetrów, to to podzielimy przez naszą skalę, czyli przez 30 tysięcy. I teraz po 4 zera równiutko ładnie nam się poskreśla przy dzieleniu. Przypominam, że możemy w ten sposób sobie ułatwić dzielenie. Tu 4 zera i tu 4 zera. Zostaje 24 podzielić na 3, to będzie 8. Czyli długość tej drogi osiedlowej w skali 1 do 30 tysięcy wynosi 8 centymetrów. Dziękuję i życzę miłego dnia.